Drużyna Brauna. Dlatego w drużynie Brauna, tutaj w lokalnej, jaworznickiej drużynie Brauna, chciałbym przedstawić i zaprosić na scenę Artura Jakubika. Jeden jest, jest. No, nie działa. Poczekaj. Y, są u nas też kobiety. Aleksandra Urbanik. Zapraszam Tomasza Wygasia. Jest też tutaj po sąsiedzku przewodniczący Okręgu Katowickiego Wojciech Kazek. I szanowni państwo, gwiazda Parlamentu Polskiego, poseł ziemi rybnickiej Roman Fritz.
Szczęść Boże, Jaworzno! No, ja nie, na, na szczęście nie będę musiał niczego mówić, bo proszę Państwa, już właśnie nadchodzi Grzegorz Michał!
Szczęść Boże, kłaniam się. Pan poseł Roman Fritz jednak, żebyście Państwo nie byli stratni. Pan poseł Roman Fritz, może nie wszyscy pamiętają, to jest ten poseł, który gadką śląską broni polskości Śląska przed Ślązakowcami. To jest najwspanialsze wystąpienie na pewno w pierwszej dziesiątce wszystkich parlamentarnych przemów wszystkich kadencji. Poseł Roman Fritz.
Bardzo dziękuję. No, pochwała z takich ust, proszę Państwa. No, na szczęście Państwo doskonale wiecie, na kogo zagłosują i nie trzeba nikogo tutaj przekonywać, ale mam prośbę do wszystkich Was, żebyście zanieśli tę wieść do Waszych domów, żeby Wasze rodziny, wasi, wasi znajomi, wasi współpracownicy w zakładach pracy i gdzie, gdziekolwiek są, żeby się dowiedzieli o tym, że najlepszym kandydatem w tych wyborach osiemnastego maja jest Grzegorz Braun. Żeby się to niosło, dlatego że są straszliwie kłamliwe sondaże, manipulowane. No, mamy też dobre wiadomości zza oceanu i z bliskiej zagranicy, że sondażownie naprawdę to jest tylko i wyłącznie czysta manipulacja. Otóż zapewniam Państwa, że w Stanach Zjednoczonych prezydentem Nie jest Kamala Harris. A to właśnie ona wygrywała wszystkie notowania sondażowe. A w Rumunii tamtejszy Grzegorz Braun, czyli Călin Georgescu. W tych sondażach dostawał dwa, trzy, tam sześć procent z górą, jako, jako najwyższe notowanie. Proszę Państwa, dostał dwadzieścia trzy procent i wygrał pierwszą turę. Owszem, system rumuński nie zaakceptował nieprawidłowego kandydata. I uczulam Państwa, żeby w Polsce wszyscy zaakceptowali najważniejszego kandydata. No, ten system, to wiecie Państwo, to są te cztery obszary takie, które na siebie wzajemnie zachodzą. To jest obszar polityków, to jest obszar mediów głównego nurtu, to jest obszar służb i to jest obszar tak zwanego wielkiego biznesu. I to wszystko nas strasznie dusi. O, właśnie ten system nie, potra- nie pozwala nam się rozwijać, nie, pod- nie pozwala nam normalnie żyć. I ten system, żeby naruszyć, trzeba niestety ten system trochę pokonać. Już jest najbliższa okazja osiemnastego maja. Wystarczy nam tylko troszeczkę odwagi. Tej odwagi, którą niósł nam tysiąc lat temu Bolesław Chrobry. On wojował od Saksonii do Kijowa. To właśnie teraz, w tym roku. No niebawem, praktycznie za dziewięć dni, mija tysięczna rocznica jego koronacji. Mija również w tym roku tysięczna rocznica koronacji jego syna Mieszka drugiego. Jest wiele innych rocznic, wiele innych koronacji, bitew, sześćset piętnaście lat Wiktorii pod Grunwaldem, czterysta dwadzieścia lat Wiktorii pod Kirchholmem, sto pięć lat Wiktorii Warszawskiej. To z tej perspektywy musimy patrzeć na te polskie wspaniałe dzieje. Polska musi się podnieść z kolan. Polacy to jest naród ludzi dumnych, ludzi wolnych. Polacy zasługują przynajmniej na prezydenta, który do tego wszystkiego pięknie nawiązuje. Dość tych wszystkich Kaczyńskich, Dudów, Trzaskowskich, Tusków, jak oni się tam wszyscy nazywają. To jest tak małe, że aż szkoda gadać. Proszę Państwa, nie przedłużam. Przed Państwem Grzegorz Braun!
Kłaniam się Państwu i zaczynam od najlepszej wiadomości. Najlepszej, jaką mam w zanadrzu w tej kampanii prezydenckiej dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wracamy do węgla, jeśli taka będzie wola wasza, rodacy, jeśli odzyskamy niepodległość już z osiemnastego na dziewiętnastego maja, jeśli uchwycimy przyczółek niepodległości w urzędzie prezydenckim, to wracamy do węgla. Precz z Zielonym Ładem.
I uwaga, ja wiem, że tutaj w tym samym miejscu, na tym samym rynku parę tygodni temu stał inny pretendent i mówił, zdaje się, coś podobnego, a może nawet to samo. Chwalił węgiel, a potępiał i narzekał na Zielony Ład. Ale wiecie państwo, jest kampania wyborcza, więc jak dwóch mówi to samo, to to nie zawsze jest to samo. Bo to są ludzie, którzy te nieszczęścia na nas sprowadzili. Ale oni uważają, że macie pamięć złotej rybki, że nie pamiętacie, kto był kim, kto był kim, po której stronie stał, co popierał, w czym przeszkadzał. Oni sądzą, że nie pamiętacie, co było dawniej niż w zeszły wtorek. Mają was za idiotów. Ja natomiast, szanowni państwo, nie tracę wiary w rodaków. Moja wiara jest wiarą realisty politycznego. Ja po prostu wiem, że nie wszyscy mieszkańcy aktualni Rzeczpospolitej Polskiej są i nie wszyscy chcą być Polakami. I z tym należy się nie tyle pogodzić, ile skonfrontować. Taka jest rzeczywistość. Nie wszyscy obywatele Rzeczpospolitej Polskiej chcą być Polakami. Niektórzy wolą być eurokołchoźnikami. Niektórzy wolą być ukropoliniakami. Nie wszyscy chcą być Polakami. Niektórzy wolą, żeby to nie była Polska, tylko żeby to był land eurokołchozowy. Niektórzy wolą, żeby to był jakiś Banderland, żeby to był jakiś stan czy Bantustan amerykański, dominium zamorskie. I Bóg z nimi, z nimi. Ale my, Polacy, policzmy się osiemnastego maja i oddajmy głos za odzyskaniem niepodległości. Ponieważ, szanowni państwo, niepodległość lub jej brak przekłada się na życie każdej polskiej rodziny. I właśnie teraz chyba jest to dostatecznie dolegliwe, żeby i ci, którym wcześniej sprawy niepodległości, suwerenności, tradycji tysiąclecia Korony Królestwa Polskiego, którym to było obojętne, bo są tacy ludzie, którzy nie mają sentymentów patriotycznych. No ale nawet ci, co nie mają tych sentymentów, odbierają rachunki za prąd, za gaz, tankują paliwo, płacą czynsze. Nie mogą znaleźć pracy, bo jeden Polak nie może jej drugiemu dać z uwagi na zawyżone koszta energii, koszta pracy. A kto je zawyżył? Marsjanie? Jacyś okupanci, Ruscy, Pruscy, Austriaccy, zaborcy? Nie, to robi rząd warszawski Rząd, który nie chce rządzić, nie chce suwerennie władać na terytorium Polski. Ten rząd to są durnie i zdrajcy, tak powtórzę, powtarzam, durnie i zdrajcy, którzy wolą wykonywać, wolą implementować normy eurokołchozowe, nie chcą odpowiedzialności za Polskę. I dlatego rządzą nami lokaje, ludzie o mentalności Volksdeutschów, ludzie o mentalności tych, którzy tworzyli Judenraty żydowskie w generalnym gubernatorstwie. Nie chcą rządzić, nie chcą być suwerenni, nie chcą niepodległego państwa. Wolą być podwykonawcami, ale to kosztuje. To się opłaca tym, którzy mają etat albo w administracji, albo w korporacji. To się opłaca tym kolaborantom, którzy, dajmy na to, dorobili się na stawianiu wiatraków do mielenia ptaków. Ale cały naród na tym cierpi. Cierpią nie tylko ci, którym teraz po zmianie ustawy jeszcze bliżej za oknem postawią taki wiatrak. Cierpi naród, dlatego że tego typu instalacje, które się nigdy nie zwrócą, mam nadzieję, że to wiecie, że to jest po prostu absurd ekonomiczny, że budowa takiego wiatraka, jego instalacja, eksploatacja, konserwacja i potem utylizacja, to kosztuje znacznie więcej niż można przy najbardziej optymistycznej prognozie z tego wyciągnąć. Więc to nie ma sensu. Tak samo jak okna trzyszybowe. Kto wstawił w Jaworznie okna trzyszybowe? Dyrektywa budynkowa eurokołchozowa nakazuje. Ratuj się kto może. No nikt się nie zgłasza. W niektórych miejscach się zgłasza czasem jedna, czasem dwie osoby i ja wtedy biję brawo, bo, bo dziękuję, że, że te incydentalne przypadki potwierdzają tylko, że ja sobie tego nie wymyśliłem. To się dzieje naprawdę. Reichsführerin von der Leyen żąda, żebyście wszyscy wstawili okna trzyszybowe, które się wam zwrócą, wiecie za ile lat? Za siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Za siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Który gospodarz robi inwestycję zwrotną w takiej perspektywie? Bo planeta płonie, bo tak się wydaje panu Trzaskowskiemu, prezydentowi stołecznemu. To są wszystko brednie, szkodliwe brednie, dlatego wracamy do węgla, bo tylko węgiel się kalkuluje. A dobra wiadomość, my na węglu leżymy. Polska działka numer jeden na globusie. Mamy od Pana Boga węgla do końca świata i jeszcze jeden sezon grzewczy dłużej. Żądać od Polaków, żeby ten skarb zasypali, żeby się zdekarbonizowali. Znacie tę te, te nowomowę eurokołchozową. Zeroemisyjność, dekarbonizacja, zrównoważony rozwój.
Niewola, tak, to jest niewola, proszę pana. Dlatego, kiedy wspominamy tysiąclecie podniesienia Królestwa Polskiego, podniesienia korony Chrobrego i Mieszka, to zapytajmy, a po co oni tę koronę podnieśli? A jaki to był sens tego? Jaki cel? Jaki cel, skoro i Chrobry, i Mieszko, i nawet ojciec ich i dziadek Mieszko Pierwszy, oto byli ludzie takiej klasy, że oni mogliby spokojnie robić kariery na dworach cesarskich. I po co się męczyć i użerać z własnym niepodległym państwem? Oni też mogli być lokajami. Lepiej mogli być jakimiś kanclerzami, hetmanami, wodzami, a nie mieliby tej odpowiedzialności. Ale oni woleli być u siebie na swoim. Mieszko drugi mówił, zdaje się, że połową języków europejskich ówczesnych. W mowie, w piśmie. To był genialny człowiek. Źle mu się potem sprawy ułożyły, bo jego tata, Chrobry, był takim dolegliwym człowiekiem i wielu ludzi miało sporo przeciwko niemu, prawda? Ale to osobna historia. Chętnie tu wrócę na jakąś gawędę historyczną. W każdym razie oni się postawili handlarzom niewolników. Wtedy handel ludźmi był biznesem, który wszyscy chętnie uprawiali. Dlaczego święty Wojciech musiał uciekać z Pragi? I dlaczego wybrał Gniezno? Uciekał z Pragi, bo zadarł z handlarzami niewolników. I to jest na drzwiach gnieźnieńskich. Tam jest taka historyjka obrazkowa, taki komiks sprzed tysiąca lat. I jest taki rysunek, czyli, czyli płaskorzeźba. Święty Wojciech wykupuje niewolników z żydowskiej niewoli. No z jakiej innej? Więc dlatego uciekł do Gniezna, że wiedział, że tam własnymi ludźmi nie handlują, że własnych ludzi w niewolę nie sprzedają. I to była marka. I to był sens. I to był cel. I teraz ja to wspominam dzisiaj, tutaj i w całej tej kampanii wracam do tego często, żeby powiedzieć, że misja państwowości polskiej po tysiącu lat jest dokładnie taka sama. Państwo niepodległe jest nam po to, żeby miał nas kto bronić przed handlarzami niewolników. Ci handlarze różne dzisiaj mają techniki i technologie i różne są oblicza współczesnego niewolnictwa. Ale misja jest ta sama. Współczesne niewolnictwo to jest niewola lichwiarska. Współczesne niewolnictwo to jest właśnie wtedy, kiedy mądry pan władza z Warszawy transmituje dyrektywy Reichsführerin von der Leyen i mówi wam, jakie macie mieć okna, czym wam wolno palić w piecu, w kominku. Za chwilę gazowe kotły będą nielegalne. Czy wiecie, zachęcali was parę lat temu, żebyście wyrzucili stary piec, instalowali nowy gazowy i teraz to będzie nielegalne.
Jak zawsze z komuną. Eurokomuna to też komuna. Precz z komuną, precz z eurokomuną, precz z Żydokomuną. Okien trzyszybowych nie macie, elektrycznymi samochodami nie jeździcie i bardzo zdrowo, i bardzo bezpiecznie. Szanowni Państwo, ale z tego powodu, że nie jeździcie elektrycznymi samochodami, nie wjedziecie już za chwilę do Śródmieścia, może nawet całkiem niedalekiego wojewódzkiego miasta. Nie wjedziecie do Warszawy Śródmieścia, bo tam pan Trzaskowski, Planeta Płonie, urządził strefę wykluczenia i dyskryminacji. Pod pretekstem właśnie dekarbonizacji, zeroemisyjności i zrównoważonego rozwoju. Strefa czystego transportu. Czy wy czujecie powagę tej sytuacji, że we własnym państwie, w waszym, być może nie najnowszym, może nawet starym, ale jarym autem nie wjedziecie do waszej stolicy, gdzie to jest segregacja, to jest dyskryminacja. Cały program mojej kampanii do tego się sprowadza. Ja jestem przeciwnikiem segregacji. Ja jestem zwolennikiem równości wobec prawa i jestem zwolennikiem starych, prostych zasad, które są dla naszej cywilizacji fundamentalne. Prawo do prywatności, wolność Tomku w swoim domku. A nie ma dzisiaj tego prawa. Razem z tajemnicą lekarską zostało ostatecznie nie przekreślone, zostało wymazane przez zamordystów covidowych, którzy nieukarani teraz bezczelnie sięgają jeszcze wyżej i dalej. Grzesiowski, podżegacz, podżegacz, totalitarysta covidowy, chce teraz jako główny inspektor sanitarny szprycować wszystkie nasze dzieci urzędowo z systemem cyfrowej rejestracji, tak żeby się nikt nie wymknął. To jest eksperyment na ludziach. Precz z tymi, którzy chcą na narodzie polskim eksperymentować. Precz z eksperymentami, ręce precz od naszych dzieci. Ręce precz od naszych dzieci w tej i w innych dziedzinach, szanowni państwo. W tej i w innych dziedzinach. Propaganda dewiacji pod pretekstem nauki o zdrowiu i higienie, oswajanie dzieci ze zboczeńcami. Mężczyźni, mężczyźni w Jaworznie i okolicach, do was się zwracam, nie przechodźcie obojętnie. Jeżeli my naszych dzieci nie obronimy, Przed tymi, którzy chcą je oswajać, tak żeby były łatwiejszym łupem dla drapieżników, którzy po nieletnich wyciągają rękę. Jeżeli my naszych dzieci nie obronimy, to co my obronimy? To co będzie warta taka Polska, choćby dalej powiewała flaga, choćby dalej nawet jakiś orzeł w koronie to pieczętował, co to będzie warte, jeżeli nie obronimy naszych dzieci? Brońmy polskich dzieci, bo jeśli mali nie są bezpieczni, to nikt nie jest bezpieczny. Jeżeli przemysł aborcyjny triumfuje i ciągle jeszcze bezczelnie jest wciągany na sztandar praw, tak? Praw kobiet. Polskie kobiety na szczęście mają więcej rozumu i więcej serca niż ci, którzy chcieliby sprowadzić kwestię zdrowia i bezpieczeństwa do legalnego dzieciobójstwa. Szanowni Państwo, jeśli mali nie są bezpieczni, to nikt nie jest bezpieczny. Parę tygodni temu po Warszawie wozili w karetce jedną starszą panią i ta pani nie została przyjęta do jednego szpitala, drugiego szpitala, trzeciego szpitala, czwartego chyba nie było, bo umarła. A dlaczego nie została przyjęta? Nikt się nad nią nie pochylił, nikt jej nie badał, nikt jej nie ratował. Ona po prostu ma nieaktualny PESEL i dlatego jej nie przyjęli. To się nazywa u nich teraz terapie daremne. Terapie daremne, czyli eutanazja kuchennymi drzwiami, czyli znowu segregacja, czyli nominowanie niektórych na wykluczonych. I na to się nie zgadzam. Jeżeli nie będziemy bronili życia małych i dużych, zdrowych i niedomagających, no to, szanowni państwo, tu się powołam na argument, który nie do wszystkich przemawia. Jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie. My wiemy, że, że potrzebne jest Boże błogosławieństwo, żebyśmy mogli żyć, przeżyć, dzieci wychować po polsku u siebie, na swoim, na Polaków. No więc jeżeli chcemy tego błogosławieństwa, jak nie z pobożności, to przynajmniej z ostrożności o nie prosimy, bo są różni ludzie, ludzie i ludziska, księża i księżyska. Niektórzy mają daleko do kościoła, trudno, różnie bywa. Módlmy się za siebie nawzajem, ale jak nie z pobożności, to z ostrożności, szanowni państwo. Dbajmy o ten standard prawno-ustrojowy, dbajmy o równość wobec prawa. Nie zgadzajmy się na to, żeby nominować po kolei różne wybrane grupy na, na podludzi, na takich, którym prawa nie przysługują.
Co zrobię? Co zrobię? Tak, kampania prezydencka, ja tu mówię o historii, mówię o filozofii państwa i prawa. Oczywiście, oczywiście w kampanii wyborczej trzeba odpowiadać na proste pytania, więc, więc co zrobię? Nie puszczę Wojska Polskiego na wojnę ukraińską, ani żadną inną. Ani żadną inną. Nie będzie żadnego osiemset plus, ani dopłat do emerytur ukraińskich. Nie będzie za mojej kadencji. Bo to jest Polska, polski naród płaci podatki i państwo polskie nie jest od tego, żeby być sługą jakiegokolwiek innego narodu. Odrzucę eurokołchozowy pakt migracyjny. Za mojej kadencji nie będzie żadnych centrów integracji cudzoziemców. Odrzucę, to chyba jasne, Zielony Ład, Tęczowy Ład, Niebieski Ład. Wznowię ekshumację w Jedwabnem i odrzucę roszczenia żydowskie. I jeżeli to uda nam się zrobić, to, szanowni państwo, największe dzieło, jakie przed nami. Bo te pierwsze rzeczy, o których mówię, to są sprawy życia i śmierci. Jakbyśmy poszli na wojnę, jakby nas wepchnęli teraz pod ciężarówkę z gruzem, to nie wrócimy w jednym kawałku. Ale jeżeli te najpilniejsze rzeczy uda nam się przetrwać, uda nam się załatwić, szanowni państwo, trzeba uwolnić Polaków od ucisku fiskalnego, podatkowego, talmudyzmu biurokratycznego, od tych wszystkich przepisów eurokołchozowych, tych wszystkich norm. Wielki program uwolnienia w pierwszej kolejności małych, średnich i mikroprzedsiębiorców. Trzeba znieść bariery dostępu do rynku dla tych, którzy na różne sposoby dają radę zapewnić egzystencję swoim rodzinom i cudzym, bo dają pracę innym Polakom. Ja tu rozmawiałem przed wyjściem na plac w eleganckim lokalu, w którym już kiedyś tutaj piłem kawę, ciastko jadłem i rozmawialiśmy o kosztach utrzymania takiego interesu, o rachunkach za prąd, które zabijają, o kosztach pracy. Szanowni Państwo, trzeba zdjąć ten garb, dlatego że tego nikt nie wytrzyma. Tego nikt nie wytrzyma, a nie ma wolności bez własności, a nie ma własności bez pieniędzy, a nie ma pieniędzy, jak nie ma pracy, jakiej jeden człowiek, Polak, drugiemu nie da. Więc wielki, prosty program P I T, C I T do likwidacji, ZUS do wygaszenia, składka precz, dowolność, szanowni państwo, spełnić zobowiązania już zaciągnięte wobec Pokoleń dorosłych, ale nie wciągać do piramidy finansowej zusu polskiej młodzieży. Trzeba nasze życie poddać demonopolizacji i deregulacji. Mniej przepisów, mniej przepisów i precz z monopolami. W czym mamy monopole dolegliwe dla wszystkich? A właśnie w służbie zdrowia. W medycynie mamy monopol W H O, Big Pharmy, a na naszym rynku krajowym Ministerstwo Zdrowia, N F Z i niekonstytucyjny przymus, który dotyczy wszystkich lekarzy, przynależności do izb lekarskich. To jest łamanie praw, łamanie praw lekarzy dobrych. I ci dobrzy lekarze są teraz przez sądy izb lekarskich czołgani. Ci, co w latach walki z mniemaną pandemią chcieli ratować, testować, a nie testować aż do śmierci, jak to się wielu pacjentom zdarzyło. Mieliśmy tu ćwierć miliona zgonów nadmiarowych. Więc demonopolizacja, deregulacja, nawet bym powiedział denazyfikacja tej złowrogiej pseudomedycyny, tych znachorów od szprycowania niemowląt i noworodków. Grzesiowski, główny inspektor sanitarny, do piekła, politycznego piekła. I demonopolizacja usług edukacyjnych. Stary, ale jary bon edukacyjny, czyli w ręce rodziców decyzja, do której szkoły za ich dzieckiem idą ich pieniądze. Bon edukacyjny i znieść ten zapis z karty nauczyciela, który uniemożliwia dyrektorom dobrych placówek dobre opłacanie dobrych nauczycieli, bo tam są zapisane takie widełki i po prostu tego nikt nie może przeskoczyć. Więc czas wyeliminować nieuczciwą konkurencję i interwencję państwa z wolnych, swobodnych relacji między usługobiorcą a usługodawcą, między pracodawcą a pracobiorcą. Głoszę, szanowni państwo, powrót do normalności. Ja nie mam żadnego programu, którego świat nie widział, z pomysłami, o których ludzie nie słyszeli. Ja mam, szanowni państwo, program tak prosty jak tabliczka mnożenia. Nudny jak flaki z olejem, bo ja chcę prostego, prostego, szanowni państwo, silnego państwa minimum. Państwa, które się zajmuje tym, co do niego należy. A co należy do państwa, już powiedziałem. Walka z handlarzami niewolników. Walka z handlarzami niewolników, którzy wyciągają ręce po nas, nasze dzieci i wnuki.
No i chyba się już nagadałem dosyć tutaj. Wojciech Siński podąża w moją stronę. Szanowni Państwo, bardzo chciałbym, żebyście zabrali głos, bo jestem ciekaw, czy padną jakieś pytania, uwagi, skargi, wnioski. Jestem gotów się do nich odnieść. Nie chcę być kandydatem, który tutaj, prawda, wpada, przelatuje jak meteor, wstawia mowę i znika. Więc zabierzcie Państwo głos. Bardzo proszę.
Tak, ja, ja będę udzielał, znaczy